Cześć, nazywam się Łukasz Sennik i pracuję na stanowisku Head of Studies w Tutor, a to jest Sennik HR, podcast językowy dla działów HR. Jest listopad, początek listopada i ostatnie 2 miesiące roku, więc mam nadzieję, że te cele językowe, które wyznaczyliście sobie w styczniu przy okazji odcinka o planowaniu celów, udało Wam się zrealizować. Nawet jeśli tylko częściowo, to pamiętajcie, dzisiaj umiecie więcej niż 10 miesięcy temu. Końcówka roku to w większości firm czas podsumowań. Oficjalnych, tych mniej oficjalnych i często zdarza się tak, że Dom Perignon czy Sowieckoje Igristoje dla zasłużonych pracowników przywozi sam Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, czyli zagraniczny szef na Europę. Europę Wschodnią, ktoś, kto siedzi za biurkiem, kręci globusem i patrzy, jak słupki w Excelu rosną. Oczywiście na spotkanie z polskim oddziałem nie przyjeżdża sam, tylko ma jakąś grupę zaufanych dyrektorów, menadżerów, z którymi przemierza zagraniczne biura firmy. No i może się tak zdarzyć, że wy, jako HR-owcy, będziecie takich trubadurów musieli przywitać chlebem i solą. Solą taką przyprawą, nie tą płaską flądrą. Swoją drogą to po angielsku sola to solefish, czyli ryba podeszwa, no bo jest taka płaska i w Wikipedii też jest wpisane, że po polsku to jest sola łamane na podeszwica, czyli też podeszwa. No ale dość oceanografii. W dzisiejszym odcinku poznacie słówka i zwroty, które mam nadzieję pomogą Wam w ogarnięciu grupy zagranicznych gości, którymi pewnie będziecie się musieli niedługo zająć. No bo jak nie wy, to kto? No chyba nie to pół zespołu, które akurat w dzień wizyty ma zaplanowane od 2 lat USG na NFZ. Przy okazji będzie na końcu też drobny bonus i mam nadzieję, że dla Was przydatny, a też śmieszny. Warto jeszcze wytłumaczyć, dlaczego wizyty zagraniczne są takie stresujące. I mam tutaj ciekawą historię. Jest czwartek i po angielsku mówi się, że takie czwartkowe wspominki to Throwback Thursday, dużo th. Kilka lat temu pracowałem w innej szkole językowej i mieliśmy kursanta z Gdańska, dyrektora takiej fabryki, który uczył się w okolicach poziomu B2-C1, czyli był dosyć zaawansowany. Dosyć intensywnie przygotowywał się na zajęciach do oprowadzania po fabryce, nowej linii produkcyjnej, takich właśnie zagranicznych, potencjalnych inwestorów. No i gdy ten dzień nadszedł, nie mógł wydusić z siebie więcej niż kilku prostych słów. Ostatecznie poprosił asystentkę o przejęcie gości, a sam uciekł w popłochu do biura.
Nie wiem, czy wytłumaczono to pomrocznością jasną, no ale my jako firma musieliśmy się potem tłumaczyć, czemu on niby był na C1, a tutaj ani słowa nie powiedział. Czemu tak się zestresował? No bo spotkanie na żywo to nie jest spotkanie online albo pisanie maila na Google Translate. Na żywo może zadziać się absolutnie wszystko. I jeśli kiedyś zdarzyło się Wam palnąć jakąś gafę po polsku do znanego już Wam szefa, to pomyślcie, jak można zareagować w gorzej znanym języku do osoby nieznanej. Jeśli cały rok nie uczyliśmy się regularnie języka i 2 tygodnie przed wizytacją wzięliśmy się za powtórki, no to można powiedzieć: it's time to face the music. Czas wypić piwo, które sami nawarzyliśmy. Jeśli jednak regularnie mieliśmy kontakt z językiem cały rok, to można powiedzieć here goes nothing. Raz kozie śmierć. No bo w sumie co takiego strasznego może się zdarzyć? Przejdźmy więc do porad i zwrotów, które przydadzą się Wam podczas wizyty gości z zagranicy. Greetings. Powitania. Bycie uprzejmym w stosunku do osób, których dobrze nie znamy, szczególnie w języku angielskim, jest bardzo ważne. I tu polski trochę nam nie pomaga, bo do zmiękczenia przekazu w polskim trzeba dodać tylko przepraszam na początku, może jakiś zaimek i już sprawa załatwiona. No posłuchajcie, jaka jest różnica. Szukasz guza? A przepraszam, szuka pan guza? Od razu lepiej. Po angielsku jednak bardzo polecam przypomnienie sobie direct i indirect questions. Pytania bezpośrednie i pośrednie, bo niemiłe będzie what time is it? Która godzina? A już miłe excuse me, could you please tell me what time it is? Długie, ale bardzo miłe i pamiętajcie, że tam się troszkę odwraca ta gramatyka. Nowo napotkaną osobę w biurze najlepiej będzie namierzyć, żeby nie witać się zbyt uprzejmie z nowym panem kanapką na zastępstwie albo z kimś, kto przyjechał na rekrutację z Kielc, no i ubrał się pewnie w trzyczęściowy garnitur. Upewniamy się więc, że mamy naszego rozmówcę. Good morning, you must be Jessica Simpson. Albo good morning, are you Jessica Simpson? Dzień dobry, ty na pewno jesteś Jessica Simpson, albo dzień dobry, czy Jessica Simpson? Są to utarte zwroty, więc nie zastanawiajcie się, czemu you must be John Johnson brzmi trochę dziwnie. Potem lepiej się przedstawić, by nasz rozmówca po ujawnieniu swoich danych wiedział, kto go zaczepił. Nice to meet you. I'm Piotr Kowalski and I'm the HR manager. Miło mi Cię poznać, nazywam się Piotr Kowalski i jestem dyrektorem HR. Może to być oczywiście Janina Kowalska. Można oczywiście dodać jakiś kontekst, jeśli wcześniej wymienialiście już jakieś maile przed wyjazdem, a pewnie tak robiliście. We've exchanged a couple of emails before your visit. Wymieniliśmy parę maili przed waszą wizytą.
Teraz już czas na gadkę szmatkę, ale może lepiej nie o pogodzie, bo braknie nam pewnie słówek na mrzawki, deszczyki, gradziki. Pogadajmy bardziej o przyjeździe do biura. So, how was the trip here? Have you ever been to Sosnowiec? How do you like it? Jak minęła wam podróż? Byliście już kiedyś w Sosnowcu? Co o nim myślicie? No, tu mogą odpowiedzi się różnić od picturesque, malowniczy, do the worst filth-ridden slum, najgorszy przesiągnięty brudem slums. Ale ważne, żeby się uśmiechać i potakiwać. Jeśli goście przyjechali prosto z lotniska czy dworca, to warto zadbać o ich bagaże. Can I help you with your bags? Czy mogę pomóc z bagażami? You may leave your bags in this room safely. Możecie je bezpiecznie zostawić w tym pokoju. Tutaj taka ogólna rada. Lepiej jest pokazać, że zamykacie drzwi kluczykiem. Nawet jak w tym pokoju jest ksero albo śpi pan kanapka, a zamek nie ma wkładki. Nie ma nic gorszego niż zastanawianie się przez pół dnia, czy hasło do naszego prywatnego laptopa raz, 2, 3, 4, 5, 6 było lepsze niż rok i imię, czyli na przykład 1976 Darek. Takie hasła też się zdarzają. Jeśli wy sami często jeździcie po różnych biurach z walizką z pociągu czy lotniska, to taką podstawą savoir vivre jest oderwanie 2 z 4 kółek, co uniemożliwi kolegom, bo raczej koleżanki nie będą brały w tym udziału, organizowania wyścigów tak zwanych jeźdźców walizek. Widziałem już wyścigi krzeseł biurowych, więc na walizkach na bank też można bić rekordy biura, no ale jak mają 2 kółka, to po prostu taka walizka nie opuści nawet pit stopu. Przeważnie zanim zacznie się jakieś bardziej merytoryczne spotkanie, które paradoksalnie jest dużo prostsze niż taki small talk i drobne uprzejmości, trzeba będzie ogarnąć jakieś pićku, no i najwygodniej byłoby, gdyby każdy gość przyszedł do biura już z własnym termosem i nie robił zamieszania, niemniej warto jest spytać. Would you like something to drink? Będą coś pili? Nawet jeśli wasz lektor nauczył was nieformalnego brytyjskiego zwrotu fancy a cuppa, to lepiej go nie używać w środowisku biznesowym. Można jednak spytać how do you take your coffee? Jaką kawę pijesz? Bo how do you drink your coffee? To można odpowiedzieć well, usually with my mouth, but I haven't tried the IV drip. Do you have any? Przeważnie ustami, ale nie próbowałem jeszcze kroplówką. Macie może? To może być lekko złośliwe, ale lepiej w takim razie pytać how do you take your coffee? Takie pogaduchy przy kawie to też dobry icebreaker. Jeśli macie okazję, żeby taki water cooler talk przetestować, to zachęcam, żeby to robić, zamiast na przykład uciekać z biura i krzyczeć here is kitchen, you make coffee, bye bye.
I tak trzeba będzie kiedyś zacząć ćwiczyć ten small talk. W trakcie już konkretnego spotkania z gośćmi, tak jak mówiłem, może być dużo łatwiej. Ludzie mają prezentację i są w środowisku, w którym byli już wiele razy. Laptop, rzutnik, wszyscy siedzą cicho, patrzą w ekran, ale sama część dyskusji może być bardziej stresująca, bo do nowego akcentu trzeba się będzie trochę przyzwyczaić, może szumieć jakiś wiatrak, ktoś będzie szeleścił papierem śniadaniowym albo ciumkał krówkę, ciągutkę. Nasi goście też mogą mamrotać, mieć wadę wymowy. Smaczną tutaj macie kiełbaskę. Albo my możemy marzyć, żeby jak najszybciej już pojechali, dali prezenty zza wielkiej wody, na przykład naklejki z Michaelem Jordanem. Warto więc przygotować wcześniej zwroty, jeśli czegoś nie usłyszymy albo nie zrozumiemy. Samo excuse me, w zależności od tego, gdzie będzie padał akcent, może znaczyć excuse me, pytacie kogoś o coś, ale kiedy ktoś was coś spyta, a wy nie usłyszeliście, to będzie bardziej excuse me. Inne zwroty to sorry, but I didn't catch that. Przepraszam, ale nie usłyszałem. I'm sorry, but I don't think I understand. Przepraszam, ale wydaje mi się, że nie rozumiem. Could you rephrase that, please? Czy możesz to jakoś powiedzieć inaczej? Did I get that correctly? You want us to find a bigger office and hire David Underseat? Czy dobrze zrozumiałem? Chcesz, żebyśmy znaleźli większe biuro i zatrudnili Dawida Podsiadło? Te zwroty będą bardziej do takich drobnych pomyłek, niedosłyszenia, ale podczas grubszych tematów, gdzie konsekwencje będą straszne, jeśli czegoś nie zrozumiecie, najlepiej będzie powtórzyć to, co myślimy, że zrozumieliśmy i usłyszeliśmy. When you say that fluctuation hinders employee engagement, do you mean that changes in staff make people work less? Gdy mówisz, że fluktuacja osłabia zaangażowanie pracownicze, to czy masz na myśli, że przez zmiany w zespołach ludzie pracują mniej? W sumie to jest takie nawet dobre do zrozumienia takiej szefomowy po polsku. Jeśli czasem na jakimś spotkaniu ktoś mówi, że fluktuacje, KPI dywersyfikują napływ deadline'ów, nie wiadomo, o co chodzi, najlepiej wtedy jest wstać i powiedzieć: przepraszam, ale czy my jesteśmy tu chwalone czy ganione? Jeśli już więc zrozumieliśmy, o co chodzi po angielsku, dobrze jest poklepać się po plecach, mówiąc: ah, thanks for explaining that. Now we're on the same page. Dzięki za wytłumaczenie, teraz już wszyscy wiemy, o co chodzi. Albo I appreciate clarifying that point. Now everything's clear and we can move on. Doceniam wyjaśnienie tej kwestii, teraz już wszystko jest jasne, więc możemy przejść dalej.
Jeśli oglądaliście Szklaną Pułapkę, czyli pięknie przetłumaczone Die Hard, to musicie przyznać, że rozkład budynku przydaje się. Swoją drogą, nie wiem, czy pamiętacie, ale w Szklanej Pułapce tego złego gościa grał Severus Snape z Harry'ego Pottera, ten co tak spada na przepaść i krzyczy na końcu. Sam rozkład biura może być wam nieznany, może często pracujecie zdalnie albo zapomnieliście już, gdzie jest łazienka, gdzie kuchnia czy stół do bilarda. Wtedy z pomocą przyjdą przepisy BHP, bo przeważnie przy wejściu do biura albo przy windach wisi sobie taki rozkład, gdzie co jest, taki rzut z lotu ptaka. Wystarczy wtedy zrobić sobie zdjęcie telefonem i poćwiczyć kierowanie kogoś do automatu z przekąskami. Tak już w zaciszu domowym sobie przećwiczyć. Czyli to get to the vending machine, you need to go along this corridor, turn left, past the reception desk, and the vending machines are opposite to the restrooms. Żeby dojść do maszyny z przekąskami, musisz iść wzdłuż tego korytarza, minąć recepcję, a maszyny będą naprzeciwko toalet. No właśnie, po długim locie czy podróży lepiej nie powiedzieć gościom "Excuse me, but do you want psi psi?" Nawet WC, water closet, nie załatwi sprawy. Te słówka nie do końca są takie bardzo miłe. Albo do you want me to show you the toilets? Ej, chcecie, żebym pokazał wam sedesy? Niektórzy będą woleli zatrzymać siłą woli pracę nerek, niż odpowiedzieć twierdząco na takie zaproszenie. Najlepszym rozwiązaniem będzie użycie biznesowego i neutralnego restroom. Możecie więc od gości usłyszeć: Oh, I need to use the restroom. I tutaj trochę koślawo można powiedzieć, że to jest to samo, co po polsku powiedzenie: przepraszam, ale chciałbym skorzystać z łazienki. No, na przykład do umycia łapek. Nie, że psi psi. Zwrotu oh, who taught you that? Wow, kto cię tego nauczył? Możecie dodatkowo użyć, gdy wasz gość łamanym polskim spyta, gdzie tu macie kibel? Bo może się zdarzyć, że już jakiś śmieszek uczył swojego kolegę dziwnego polskiego. Ja sam osobiście słyszałem historię, gdzie polscy koledzy nauczyli Niemca zwrotu bardzo przydatnego w restauracji, takiego podziękowania, jak kelner poda danie i ten zwrot to nie będę tego jadł. No więc językiem można się bawić. Mam jeszcze parę wskazówek na koniec związanych z zarządzaniem swoim poziomem stresu, bo niezależnie od tego, czy czujecie się dzisiaj świetnie ze znajomością języka, czy też trochę gorzej, to w biurze poziom stresu będzie jeszcze wyższy. Dobrym pomysłem będzie proponowany przez Hubermana double breathing, czyli to podwójne oddychanie, gdzie nabieramy dużo powietrza nosem, troszkę zatrzymujemy, dobieramy jeszcze trochę więcej i wypuszczamy powoli. Wtedy nasze serce trochę się ściśnie i zwolni pompowanie krwi.
W telefonie za to, który będziecie mieli w kieszeni, najlepiej mieć zainstalowaną aplikację naszego słownika diki.pl, bo gdy nagle trzeba będzie poprosić o wpięcie laptopa do beżowego przedłużacza, to może się okazać, że tylko laptop znamy. Taką listę typowych rzeczy z biura, które mogą się pojawić w trakcie spotkania czy rozmowy, możecie sami zrobić wcześniej i sprawdzić w słowniku i będzie to lepsze niż kalambury w pokazywanie solniczki i pieprzniczki w kuchni. W ogóle to wiecie, jak po angielsku jest solniczka i pieprzniczka? Black and white maker? Jeśli czeka Was osobiście prezentacja przed gośćmi, to mówienie sobie, że tutaj powiem, tutaj to, to nie działa. Najbardziej lubimy piosenki, które już raz słyszeliśmy albo słyszeliśmy kilka razy, a najlepiej wychodzą prezentacje, które już kilka razy powiedzieliśmy, więc trzeba wszystko w domu przećwiczyć na żywo albo nawet nagrywając się na telefonie na wideo, żeby był taki lekki stres z bycia obserwowanymi. Jeśli czujecie się pewniej w przyjmowaniu zagranicznych gości, oczywiście wszystkich sytuacji związanych z wystąpieniami, przyjmowaniem, chodzeniem do restauracji z gośćmi, zamawianiem im biletów nie jestem w stanie Wam tutaj zaprezentować w te parę dziesiąt minut, więc może to jest pomysł na kolejne odcinki, ale mam nadzieję, że czujecie się teraz pewniej w przyjmowaniu takich zagranicznych gości, więc spróbujmy przyjąć takiego typowego miliardera, który wpadł do nas do firmy na spotkanie, to po prostu wpadł do nas Elon Piżmo. Swoją drogą jest już w ogóle nowy odcinek Joe Rogan Experience i kolejne parę godzin rozmowy z Elonem Muskiem, a widziałem już też, że strzelali z łuku do Cybertrucka. Usłyszycie więc za chwilę polecenie po polsku, po którym musicie zareagować po angielsku i poczekać na kolejne wskazówki albo też odpowiedź Elona. Jeśli nie wyjdzie wam od razu i spłoszony Elon Musk ucieknie z biura przez okno, to możecie zawsze cofnąć troszkę odcinek i spróbować znowu. Zaczynamy. Upewnij się, że rozmawiasz z dobrą osobą. Yes, hello, I'm Elon Musk. Przedstaw się. Really nice to meet you. I really love your hair. Zapytaj, jak minęła mu podróż. It was pretty good. I flew my private plane to Warsaw. I drove the Cybertruck to this office. Spytaj, jak podoba mu się miasto. This city is like a jungle. I've never been here before, so maybe you'll show me some power plants in the afternoon. I want to have a private one in every country across the globe. Skomentuj jego plany i zaproponuj coś do picia.
I'd kill for a glass of avocado and kangaroo tears smoothie, but if you don't have any, a cup of coffee is okay. By the way, what would you say you do around here? Opowiedz o swoich obowiązkach. Interesting. Hey, why did the chicken cross the road? To get to the other side faster. <laughs> Zareaguj na czerstwy żart i powiedz swój. That's not funny. So what's for lunch? Opowiedz o planach na lunch. Sounds lovely. I've heard some good things about pierogies. Zaproś Ilona do sali konferencyjnej. No problem, but could you show me where the restroom is first? Wytłumacz, jak trafić do łazienki i ucieknij z biura, gdy tylko zamkną się za nim drzwi. Brawo! Mam nadzieję, że sobie poradziliście. To wszystko na dzisiaj. Wszelkie uwagi i pomysły na kolejne tematy i odcinki możecie zgłaszać bezpośrednio. Mail znajdziecie w opisie podcastu. Oczywiście zachęcam do subskrypcji na Spotify, Apple Podcast. Google Podcast jest zamykane, więc zaraz nie będzie tam odcinków. Prezentacje ze słówkami i zdaniami znajdziecie na moim profilu LinkedIn oraz na Instagramie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.